Cześć, witam was bardzo serdecznie w kąciku na kanale. Z góry sorry, wiem, że mnie długo nie było, no ale naprawdę nie miejcie mi tego za złe. Robiłem w pracy jedenastki, więc naprawdę jestem zmęczony. Wstawałem o piątej trzydzieści, półtorej godziny do roboty, jedenaście godzin pracy i półtorej godziny, a czasem nawet ponad dwie godziny wracałem do domu, jak mi się trochę mniej poszczęściło, więc naprawdę jestem zmęczony i fizycznie, i psychicznie, ale na szczęście znalazłem w końcu chwilę, żeby usiąść do odcinka. Mam wystarczająco siły, żeby się o to postarać, żeby nagrać w miarę fajny dla was odcinek. Otóż, żeby było jeszcze oczywiście trochę śmieszniej, <laughs> połamał mi się statyw, no niestety. Statyw mi się połamał, więc po prostu świecę sobie lampą nad głową, żeby to jakoś w miarę mogło wyglądać, bo niestety bez oświetlenia no będzie to też spadało na jakości, po prostu nie będę w stanie wycisnąć kolorów z ptasznika. A dzisiaj będzie naprawdę świetny ptasznik, omówimy sobie ptasznika pochodzącego z Indii. Będzie to Poecilotheria metallica. Myślę, że nie tylko ja się tym ptasznikiem ekscytuję. Myślę, że może wam być znany ten ptasznik głównie tak naprawdę z wyglądu, poprzez swoje ubarwienie, które jest naprawdę moim zdaniem świetne. Omówimy sobie mniej więcej podstawy hodowli, jak hodować tego ptasznika. Postaram się go, się was zachęcić do hodowli tego ptasznika. Mam nadzieję, że mi się to uda. No i już bez zbędnego gadania zapraszam was do oglądania. Dobra, zacznijmy sobie na spokojnie od opisu tego ptasznika, żebyście mniej więcej wiedzieli, jak z nim sprawa wygląda. Otóż rozmiary tego ptasznika to przeważnie jest jakieś do siedmiu centymetrów ciała oraz szesnastu centymetrów rozpiętości odnóży. Oczywiście wiadomo, bywa różnie, możecie mieć jednocześnie poeciloterię o jeden D C mniejszą lub o jeden D C większą, z mniejszym lub większym rozstawem odnóży, więc po prostu z tym w stu procentach się nie sugerujcie. Mówię po prostu, jak mniej więcej rozmiary tego ptasznika wyglądają. Jeśli chodzi o długość życia, to jest to przeważnie dziesięć piętnaście lat. Oczywiście to sprawa wygląda tak samo jak z rozmiarami. Może pożyć dłużej, może pożyć krócej. Samce standardowo, jak to na nasze samce, no niestety nie żyją za długo, to przeważnie jest kilka miesięcy po ostatniej wylince. Jeśli chodzi o aktywność tych ptaszników, to tutaj jest akurat zdanie strasznie podzielone. Niektórzy uważają, że są aktywne tylko nocą, niektórzy s-, uważają, że są jeszcze aktywne rano i wieczorem. Ja na przykład uważam, że ptaszniki są aktywne praktycznie, że całodobowo, naprawdę możemy je spotkać o każdej porze. Naprawdę to nieważne, czy to jest rano, czy to jest po południu, czy to jest wieczorem, czy to jest w nocy. Bynajmniej ja swoje poeciloterie widuję również za dnia, więc tutaj naprawdę zależy akurat jakiego osobnika sobie trafimy, czy to będzie osobnik, który wychodzi faktycznie tylko wieczorem, czy to będzie osobnik, który wychodzi rano, czy tylko w nocy. Więc tutaj akurat z aktywnością bardzo ciężko powiedzieć. Moje na przykład są aktywne całodobowo, niektórych są po prostu aktywne tylko rano i wieczorem, a niektórych tylko nocą. Więc tutaj akurat to już zależy od waszego szczęścia, jaką sztukę po prostu wylosujecie.
Jeśli chodzi o zachowanie, to tutaj moim zdaniem jest bardzo, to jest naprawdę świetny gatunek, żeby zrobić grupówkę. Jeśli zapewnimy odpowiednią ilość kryjówek, jak i odpowiednią ilość pożywienia, to naprawdę nie powinno być praktycznie zupełnie kanibalizmu, nie powinny się zbytnio zjadać, nieważne czy to są maluchy czy podrostki. Jeśli zapewnimy im kryjówki, jeśli zapewnimy im pożywienie, to nie będą po prostu miały powodu do kanibalizmu, nie będą sobie wchodzić w drogę. Więc jak najbardziej Poecilotheria metallica z zachowania do grupówki moim zdaniem świetna. No dobra, przejdźmy sobie niestety do mniej przyjemnej rzeczy. No niestety taki ptasznik musi mieć swoje wady, niestety to jest kwestia jadu. Jad niestety posiada silny, trzeba mieć to na względzie. Niestety niektórzy opisują objawy po ukąszeniu mniej więcej w taki sposób, że mają potężne skurcze mięśni, nawet wiele razy dziennie, nawet które powtarzają się co parę minut, więc to zależy od osoby. Podobno szybko to zanika, ale jednak no myślę, że nawet jakby były przez dwadzieścia cztery godziny takie skurcze, to na pewno to może zmęczyć człowieka. Niektórzy się skarżą na zawroty głowy, niektórzy ponoć mieli jakieś wymioty przez te zawroty głowy. Niektórzy opisują jeszcze, że mają problemy z oddychaniem, a niektórzy, że czują potężne pieczenie w klatce piersiowej. Oczywiście ten jad może spowodować uszczerbek na zdrowiu lub życiu, ale to naprawdę jest tak mało możliwe. To przeważnie dzieje się poprzez ukąszenie osoby, które mają bardzo, bardzo duże problemy ze zdrowiem lub osoby, które są mocno uczulone na ten jad. Otóż kiedy osoba jest uczulona na jad Poecilotheria metallica na przykład załóżmy, może wystąpić po prostu wstrząs anafilaktyczny i będzie po prostu konieczność podania adrenaliny. Jeśli ta adrenalina nie zostanie podana, to może to doprowadzić do śmierci człowieka. Więc po prostu ja osobiście polecam mieć tą adrenalinę przy sobie, nie liczyć tylko na karetkę, czy tam lekarzy, czy coś, tylko być również na to samemu przygotowanym. Dostanie adrenaliny naprawdę nie jest problemem. Jeśli chcecie na to oddzielny odcinek, możecie dać znać w komentarzu. Ja pokażę, co się w mojej apteczce osobiście znajduje. Ja jestem osobą, która jest mało alergiczna, a jednak mimo wszystko tą adrenalinę posiadam. Bo mimo że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent osób nie jest uczulony na ten jad, no to jednak wiadomo, że zawsze ktoś ma ten cień szansy, że jednak na ten jad będzie uczulony i będzie po prostu zagrożony. Więc ja osobiście polecam mieć tą adrenalinę przy sobie. Objawy, no jak mówiłem, nie należą do przyjemnych, ale oczywiście nie chcę was odtrącać od tego ptasznika, bo ten ptasznik naprawdę jest niesamowity w hodowli, nie jest taki agresywny, więc naprawdę ukąszenia zdarzają się tak niemiłosiernie rzadko. Przeważnie poprzez jakiś totalny błąd hodowcy, że na przykład ściśnie ptasznika lub jakieś seksowanie, więc na przykład, nie wiem, łapanie go w pensetę, no to wiadomo, ptasznik jest spanikowany, jak się z tej pensety wyrwie, no to po prostu może wtedy ukąsić ze strachu.
Ale przejdźmy sobie teraz do przyjemniejszych rzeczy, bo naprawdę nie chcę was od niego odtrącać, bo ptasznik jest świetny. Jeśli chodzi tutaj o terrarium dla dorosłego osobnika, to bez problemu wystarczy terrarium o wymiarach dwadzieścia, dwadzieścia pięć na trzydzieści pięć. Oczywiście im większe, tym lepsze. Podłoże to przeważnie jest używany torf kokosowy, ja na przykład używam torfu kokosowego. O grubości mniej więcej do pięciu centymetrów powinno wystarczyć. Myślę, że to też na pewno będzie też trochę pomagało w utrzymaniu wilgotności. Jeśli chodzi o wystrój, to ja osobiście polecam tuby korkowe oraz trochę roślinności. Tuba korkowa naprawdę świetnie się sprawdza jako kryjówki dla tych ptaszników. Otóż jeszcze roślinność świetnie się sprawdza poprzez po prostu utrzymywanie wody na tych liściach, więc ptasznik będzie miał też dodatkową możliwość, żeby spijać z nich wodę. Temperatura nie jest dużym problemem, to jest przeważnie jakieś dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć stopni za dnia. Nocą może spadać nawet do dwudziestu stopni, więc naprawdę bez problemu. Wilgotność powietrza to jest przeważnie siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent, oczywiście nocą może trochę wzrosnąć, naprawdę nic się ptasznikowi zupełnie nie stanie. Dieta to przeważnie są świerszcze i karaczany. Ja osobiście jeszcze swoim Poecilotherium metallicum podaję na przykład jeszcze kara-, y, nie karaczany, sorry, <laughs> podaję mącznika młynarka lub na przykład jeszcze drewnojada. Dymorfizm płciowy od tych ptaszników, to tutaj przeważnie to wygląda tak, że samiczki są ogólnie trochę bardziej wybarwione w ten niebieski, ale jednak samce też wcale nie są takie brzydkie. Samce mają trochę słabszy ten odcień niebieskiego oraz posiadają bulbusy. Oczywiście jeszcze przed zakupem tego ptasznika należy wziąć pod uwagę to, że znajduje się na liście CITES, więc jeśli kupujecie tego ptasznika, to obowiązkiem sprzedawcy jest po prostu dać wam potwierdzenie na to, że ptasznik był urodzony po prostu w niewoli, że nie został gdzieś przywieziony po prostu w kieszeni z jakiegoś kraju i potem został nielegalnie sprzedany, tak? Więc po prostu jesteście po prostu odpowiedzialni za to i sprzedawca jest odpowiedzialny za to, żeby po prostu ten dokument mieć. Potem musicie po prostu tego ptasznika zarejestrować. Więc naprawdę to nie jest trudne. Jak dostaniecie ten dokument, to naprawdę to już jest totalnie z górki. Oczywiście przed zakupem ja polecam się zapytać, czy te papiery są, bo niektórzy po prostu liczą na to, że ktoś uniknie tematu po prostu tych papierów i potem jest, sprzeda jakiegoś ptasznika i po prostu tych papierów nie ma i potem tak naprawdę nie można mieć pretensji, bo się ktoś nie zapytał. Więc po prostu z nieznanych źródeł to jest ryzykowne mimo wszystko. Ja polecam osobiście jakieś po prostu sprawdzone hodowle, żebyście po prostu mieli pewność, że te papiery uzyskacie. Po prostu osoby, które są sprawdzone, które wiadomo, że są po prostu szczere i po prostu są sprawiedliwe do nas, jak kupujemy tego ptasznika.
I tak naprawdę co no? Moim zdaniem to jest tyle tak naprawdę na temat tego ptasznika. Nie ma dużo do powiedzenia moim zdaniem, jeśli chodzi o podstawach hodowli. Ptaszniki nie są takie trudne, nie są mocno temperamentne, jad mimo wszystko posiadają silny, ale naprawdę rzadko z niego korzystają. Naprawdę byśmy musieli je naprawdę masakrycznie zestresować, żeby z tego skorzystały. Ja nieraz widziałem, że brano Poecilotherię metallica na ręce i zupełnie nic się im nie stało. Oczywiście ja tego nie polecam, nie róbcie tego, głównie jeśli to jest wasze pierwsze branie ptasznika na ręce. Ja ogólnie ptaszników na ręce nie biorę, po prostu nie chcę być ukąszony. Uważam, że też nie chcę stresować swoich ptaszników, gdyż moje po prostu zauważyłem, że są takie małe ciamagdy i one się po prostu strasznie stresują. Lekko je popyrkam, one się czeszą i czeszą i czeszą, albo po prostu uciekają, dają dyla, więc po prostu nie chcę ich stresować braniem na ręce. Oczywiście jeśli chcecie, możecie, ale jednak unikajcie brania na ręce takich mocniej jadowitych ptaszników. Po prostu ukąszenie jest nieprzyjemne, no ale jednak wiem, że jak się uprzecie, to weźmiecie. Ale pamiętajcie po prostu, żeby być ostrożnym. A my widzimy się w następnym odcinku. Przypominam, że odcinki już nie będą co środę, gdyż po prostu zmiany w pracy mi na to po prostu fizycznie nie pozwalają. Więc po prostu będą się pojawiały teraz, mam nadzieję, że częściej. Naprawdę zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby te odcinki były częściej. No i co, no. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, że tyle odci- czasu odcinków nie było. Naprawdę to nie było zależne ode mnie. Nie byłem po prostu fizycznie w stanie. Ale dzięki temu, że mogłem też trochę czasu pomyśleć, naprawdę mam fajne pomysły na następne odcinki, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. A my co? A my widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie i cześć.